Pomaganie jest dziecinnie proste.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest największą akcją charytatywną w Polsce i od wielu lat ma miejsce także w wielu innych krajach na świecie, gdzie zamieszkują Polacy. Po raz drugi mieliśmy zarejestrowany sztab Wielkiej Orkiestry w Perth. Gospodarzem finału był Klub Cracovia. Cieszymy się, że byliście z nami i z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do zbiórki w tym roku. Serdeczne podziękowania dla darczyńców, sponsorów, polskich organizacji i biznesów, dla wspaniałych artystów, zespołów muzycznych i przede wszystkim wolontariuszy. Wspólnie udało nam się zgromadzić sumę ponad ośmiu tysięcy dolarów, która po przesłaniu do Polski zasili fundację i pomoże przy zakupie niezbędnego sprzętu medycznego dla polskich szpitali. Zapraszamy wszystkich serdecznie do wspólnej zabawy podczas dwudziestego ósmego finału. Bądźcie z nami. Siema!